Otwieramy kolejny punkt na mapie Chorzowa, w którym będą się mogli spotykać seniorzy. Otwieramy klub Senior Plus dla około 15 osób, które będą tutaj 3 razy w tygodniu mogły spotykać się na różnego rodzaju zajęciach. Punkt znajduje się pod opieką i taką merytoryczną opieką Ośrodka Pomocy Społecznej.
Celem tego klubu jest właśnie znalezienie w środowisku lokalnym, blisko miejsca zamieszkania dla mieszkańców dzielnicy Chorzów 3, takiego właśnie miejsca, w którym będą mogli się spotykać, będą mogli wymieniać swoje poglądy na określone tematy, będą mogły te osoby rozwijać swoje zainteresowania.
Proszę bardzo. Prace remontowe trwały od lipca do października 2019 roku. To, co tutaj widzimy, to jest byłe pomieszczenie strychowe. Tak? To jest taki pierwszy strych. Jeszcze nad nami jest taki strych górny. No głównie adaptacja tego, tak? Wymiana belek stropowych, tak? Więźby dachowej. No i w wyniku tego możemy być w takim pięknie urządzonym pomieszczeniu.
Cieszymy się bardzo, że jest taki punkt dla nas, dla seniorów, gdzie się możemy spotykać, porozmawiać.
My, starzy ludzie, naprawdę chcemy być jeszcze komuś do czegoś bardzo, bardzo potrzebni. Nie chcemy zostać odstawieni na boczne tory do lamusa. Chcemy być potrzebni po prostu i liczę na to, że uda nam się tutaj jeszcze być komuś potrzebnym.